E A Sports. It's in the game.
Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. Zajmuje pierwsze miejsce w rankingu strzelców. A jak zagra dziś? Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Anderlecht zmierzy się z Antwerpią.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Dobra interwencja, rywal bezradny. Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda!
Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Wyszedł sam na sam, uwaga! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją.
Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze złapał piłkę. Naprawdę wspaniałe zachowanie.
No, nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
No i znowu są przy piłce. Czy zdoła trafić? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Dobra piłka na dojście. Bramkarz broni. Zagrożenie nie minęło. Trzeba wybić. Jest! Gol! Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej. Gdzie tutaj była obrona? I mamy obecnie trzy do zera. Decyduje się na strzał! Ale koniec końców. Strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Jest pressing. Próba nad bramkarzem. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Łatwo to broni teraz.
Utrata piłki. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu co... Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Jest za linią obrony. Uwaga! Co tu się stało? To była chyba próba podcięcia piłki, ale no jak widzieliśmy, zupełnie nieudana.
Tak, miała być z tego zagrywka techniczna, a tymczasem ośmiesza się.
Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Może dośrodkowywać? Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Strata piłki teraz. I to jest chyba... Nie, to nie jest gol. Niestety dla nich to był offside.
Naprawdę niewiele zabrakło do szczęścia, jednak cóż, przepisy zostały przekroczone. Wielka szkoda.
Twarde wejście, ale skuteczne. Ładnie, za plecy obrońców. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. I już skupia uwagę rywala na sobie. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popa- Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. Teraz z rogu na jedenasty metr. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Mamy uderzenie. Zablokowany ten strzał. Czasem zawodnik podejmuje ryzyko. Piłka idealnie siada mu na nodze i wychodzi z tego cudowny wolej.
Tyle, że trzeba mieć przy tym mnóstwo umiejętności i trochę szczęścia. Teraz jednak zdecydowanie go nie miał i piłka poleciała daleko od bramki.
Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Ładna piłka w uliczkę. Offside, choć naprawdę minimalny.
Niezłe podanie, ale jednak nie dość dobre, decydowały centymetry.
Doskok przeciwnej drużyny. Teraz strzał z dystansu. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Sędzia gwiżdże i mamy koniec pierwszej połowy. Goście schodzą do szatni z prowadzeniem. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Strzał, proszę Państwa! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. I akcja zastopowana. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Świetnie to wyłapał bramkarz. Strzał z dystansu, ale nieskuteczny. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. I udana interwencja. Wrzuca w okolice jedenastego metra. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki.
Ależ niespodziewana bomba z daleka! Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to by...
Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Z rożnego w okolice jedenastki. Uderza na bramkę! Dobrze obroniony strzał. I mamy kolejny rzut rożny. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego.
Tomku, prowadzą wyraźnie, a przed chwilą widzieliśmy statystyki. No, przypadków w tym nie ma. Stwarzają okazję za okazją, a rywale po prostu gubią się w obronie.
Przeciwnik nie odpuszcza. Niepotrzebna strata, fatalnie zagrał. Strata i muszą teraz uważać. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. A teraz będzie dobra okazja. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Bramkarz w opałach. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
I teraz dobra okazja do kontry. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Uwaga, piłka za plecy obrońców. Jest gwizdek, gra przerwana. Był tutaj spalony.
Szkoda dobrej piłki, bo do momentu podania naprawdę trudno się przyczepić. To wyjście do piłki było przedwczesne, nie wypaliło wklejenie się w linię obrony. Troszkę zawiódł instynkt w ofensywie.
Niezwykle efektownie chciał wykończyć tę akcję. A szkoda, że to nie wpadło.
Ależ wybrał rozwiązanie nie złap odcinka, tylko że się przeliczył o kilka centymetrów.
Musi uważać, rywal go naciska. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi? Obrona, ale piłka w grze. Próba strzału z dystansu, lecz bramkarz był na posterunku. Traci piłkę po tym doskoku. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? No i strzela! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Nie do wiary! Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka! Podwyższają prowadzenie. Deklasacja!
Przeanalizujmy tę sytuację raz jeszcze. Tutaj obrona mogła zareagować na pewno lepiej, ale tej główce nie sposób czegokolwiek zarzucić.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. No i po ataku, dobra interwencja. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Fischer. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. To był świetny przykład, jak odebrać piłkę wślizgiem. dziesięć minut do końca tego meczu. Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. A zatem będzie zmiana, otwiera się teraz. Ależ teraz okazja, ależ było blisko! Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Ma teraz szansę na gola. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Nieodpowiedzialnie teraz, bardzo groźna strata piłki. Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Ależ tam niewiele zabrakło, tylko poprzeczka.
Szkoda, bardzo ładne uderzenie. Gdyby jeszcze było celne. Czekamy na kolejną okazję.
Udane wejście w przeciwnika. Strzał z daleka! Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Aj, no niestety, ta podcinka trochę za mocna i piłka przelatuje nad poprzeczką.
Ładna, techniczna próba, Tomku, i myślę, że zabrakło tu przede wszystkim odrobiny szczęścia.
Odbiór jak z podręcznika, brawo. Mamy uderzenie. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem, nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd. Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować. Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.